Baner jest 4 razy tak długi, jak jest szeroki. Jeżeli obwód banera wynosi 30 metrów, ile wynosi jego powierzchnia? Zacznij od naszkicowania banera. Gdyby baner miał taki kształt, to by był tak samo długi, jak jest szeroki. Ale my wiemy, że on jest 4 razy tak długi, jak szeroki, czyli muszę go jeszcze wydłużyć. Teraz baner jest 4 razy tak długi, jak jest szeroki. Znamy obwód banera. Co to jest obwód? Obwód to jest łączna długość krawędzi figury. Obwód wynosi 30 metrów. W jaki sposób możemy znaleźć długości boków? Długość i szerokość to jest połowa obwodu. U nas połowa obwodu wynosi 15 metrów. Czyli tutaj długość i szerokość, one razem mają wartość 15 metrów. Przyjrzyj się, jak się ma długość do szerokości. Zobacz, szerokość jest taka. Długość jest 4 razy większa. Tak mamy tu napisane w zadaniu. Czyli to 15 metrów, jakbyśmy mierzyli tutaj wzdłuż tych boków, wzięłoby się stąd, że tu przeszliśmy szerokość jeden raz, a tutaj tę samą szerokość jeszcze 4 razy. Widzisz? Ile musi wynosić taki jeden pogrubiony kawałek, czyli ta szerokość prostokąta? Takich odcinków mamy tutaj 5. 1, 2, 3, 4, 5. 15 metrów musimy rozdzielić porówno na 5 części. 15 metrów podzielić na 5 to ile? To 3 metry. Czyli tu mamy 3 metry i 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 tu też mamy 3 metry.
Zobacz, że to się zgadza, bo szerokość wynosi 3 metry, a baner jest 4 razy tak długi, jak jest szeroki. Tutaj w tę stronę ta długość jego wynosi 4 razy tyle, co 3 metry, czyli 12 metrów. Naszym zadaniem jest znaleźć powierzchnię, pole powierzchni. Wymiary banera to są 3 metry na 12 metrów. Ja to jeszcze tutaj zapiszę. 3 metry na 12 metrów. Jak obliczymy pole? Pole prostokąta obliczamy, mnożąc szerokość prostokąta przez jego długość. Czyli mamy 3 metry razy 12 metrów. Ile to jest? 3 razy 12 to jest 36. 12 i 12 i 12, czyli mamy 36 metrów kwadratowych. Pole powierzchni baneru wynosi 36 metrów kwadratowych.